Ważny filmik wleciał, słuchajcie. Zawsze generalnie oglądaliśmy sobie dziwne filmy SmileSlowa, ale jako że prawdopodobnie Wojan po prostu przejął po prostu fanbase SmileSlowa.
OMG, stinky cheese, yikes.
Słuchajcie, wydał mocny filmik. Ja no muszę to zobaczyć, kurwa, no muszę to zobaczyć. Muszę to, kurwa, zobaczyć. Nigdy nie słuchaj piosenki Pij Wojanka o 3 w nocy, kurwa. Jeden dzień temu prawie 400 tysięcy wyświetleń. Kurwa mać, bro. Kurwa mać, bro. Bro, bro. Muszę to zobaczyć. Muszę to, kurwa, zobaczyć. I innej opcji, kurwa, nie widzę. Kumasz? Oglądam. Dobra. Muszę to zobaczyć. Słuchajcie, przepraszam was, ale no... Muszę wiedzieć, <laughs> co się stanie. Ryby dzwonią, ryby dzwonią o 3 w nocy. Dobra, uwaga. Uwaga, przygotujcie się, kurwa, przygotujcie się. Ja pierdolę, przygotujcie się.
Chcesz wrócić do szkoły jak Sigma? Wbijaj na Wojan Shop!
Ja pierdolę! Ej, dobra, tu ja widzę, że tu jest grubiej, kurwa, niż SmileSlowa. Pierwsza sekunda filmu i człowieku słowo Sigma i reklama sklepu. Chcesz wrócić do szkoły jak Sigma? Ja pierdolę, ale kurwa esa.
Chcesz wrócić do szkoły jak Sigma? Wbijaj na Wojan Shop, dodaliśmy nową kolekcję szkolną. Nowe
Zestaw szkolny Premium Wojan Team. 599 zł. Mega cena. Zestaw szkolny retro. A czym się różni retro? A, że takie grafiki jakby retro. Coś tam. 399 zł. I co, masz tu plecak? Nie no, sporo rzeczy tu jest, kurwa, chyba. Chyba git.
plecaki,
Wow, jakiś czarny plecak tam był. Co to?
nowe plecaki,
Wow, plecak logo Wojan Team. Nowość, patrz jaki czarny. Nieźle.
piórniki, zestawy
Śniadaniówka, bidon plus śniadaniówka, zestaw śniadaniówka. Ej, dobra, ale on ma ładniejsze te produkty niż ten SmileSlow. U SmileSlowa wygląda, jakby było robione, kurwa, z tego, z Alibaby przerabiane, a tutaj ma takie, jakby wiesz, opakowanie i w ogóle, kurwa. Piórnik za 119 zł? Kurwa mać, tyle kosztują piórniki teraz? What the fuck? Plus wyposażenie gratis. Ta kurwa, wliczył se w cenę po prostu wyposażenie, dlatego taka cena.
śniadaniowe i masę innych
Kurwa, on ma stary własne kredki. Ołówki grafitowe. Ja pierdolę, co jest kurwa grane? Kredki dwustronne. Temperówka gratis. Jaki portfel, kurwa, też taki kiedyś miałem portfel, to już kiedyś gadaliśmy, taki niebieski miałem, śmieszny. 70 zł, kurwa? Nie, no dobra, to jest przesada chyba, kurwa. 7 dych, kurwa, portfel? To tyle kosztuje? Może w Polsce je produkuje i dlatego taka cena. Chuj wie.
rzeczy jak kredki, ołówki, długopisy.
Ja pierdolę, długopis wielokolorowy, kiedyś to był taki flex. Kiedyś dostałem od babci, kurwa, w podstawówce, miałem stary długopis, że tak się klikało i wiele różnych tych. I wszyscy mówili, wow, ale zajebisty długopis, skąd masz? A ja, od babci dostałem. <laughs> Ja nie mogę, to był flex w chuj.
Czekają na was na Wojan Shopie. Wróć do szkoły jak Sigma. Wbijaj na Wojan
Ja pierdolę, wróć do szkoły jak Sigma, no nie mogę, kurwa.
Shop. O, widzowie, ale mi się fajnie grało w Minecrafta, ale czekaj, która już jest godzina? Muszę na chwilę wyjść i sprawdzić. Czy to 3:00 w nocy? To się zegarek mi się zaciął, ale tutaj pokazywało 3:00 w nocy.
Patrzcie go, kurwa. Obklejony mikrofon, kurwa, tymi wojankami. Wielki wojanek, kurwa, na kamerze. Pół kamery, kurwa, zajmuje wojanek. Butelka wojanka. O, gdybyście się zastanawiali, co piję? Piję, kurwa, wojanka. Ja pierdolę.
Co? Nie, dobra, mamy przepał, widzowie. Tak późno to ja się nie kładłem bardzo, bardzo dawno temu, a wszyscy
Ej, dobra, ja myślałem, że ten wojan jest jakiś taki lepszy, kurwa, od Smajslowa, ale oni, kurwa, identycznie pierdolą. Ej, on ma, kurwa, butelkę wojana w Minecrafcie.
wiemy, co się dzieje o 3:00 w nocy. O 3:00 w nocy dzieją się straszne rzeczy. Mam nadzieję, że ja pójdę spać i spokojnie zasnę, nic się złego nie wydarzy. Chodźmy szybciutko położyć się. O, co to jest? Wróć do szkoły jak Sigma! Brr, brr, pataty, moja
<laughs> Ja pierdolę, ej, oni są chorzy. Oni mają, kurwa, zapalenie opon mózgowych, kurwa, jakiś, nie wiem, brainrotowych, kurwa. <laughs> Ej, oni są, kurwa, chorzy. Oni są, kurwa, chorzy. Ja pierdolę. Nie mogę.
szybciutko położyć się. O, co to jest? Wróć do szkoły jak Sigma! Brr, brr, pataty, moja gata albo jesteś Sigma, albo nie. Najlepszy fragment tej piosenki, pij wojanka do białego ranka. Oczywiście, wbijajcie do żabek po wojanki! A my idziemy spać, ta 3:00 w nocy nie
CIA, kurwa, pracuje, poci się, kurwa, słuchajcie, dniami i nocami, kurwa, rozkminia plan działania, nie?
sprawi, że ja się czegokolwiek przestraszę. Ale czemu mam tutaj otwarte drzwi w moim domku? Czekaj. Ktoś mi zostawił wojanka! O, jak fajnie, mam wojanka! <laughs> Pij wojanka. Pij wojanka do białego ranka? Czemu ten wojanek ma taki... Czemu ten...
Czemu mam takie dziwne oczy? Czerwone.
Ja pierdolę. Wojanek o trzeciej... Nie pierdol, kurwa, że u niego, że Wojanek się zmieni w potwora, kurwa. Wielką, kurwa, butelkę, która będzie go chciała zabić, bo się zastrzelę.
Na moim normalnym wojanku nie ma takich oczu. Czekaj, czekaj, czekaj. Na zwykłym wojanku są białe oczy, a tu są jakieś czerwone. O nie, 3:00 w nocy to jest.
Proszę, nie. <laughs> Ja pierdolę. O nie, 3:00 w nocy to jest! Wojanek, butelka Wojanka zmienia się w potwora. <laughs>
Co to jest za wojanek straszny się nazywa. I to jest kolejny. Co jest grane? I tu następny. Czy on gdzieś prowadzi mnie?
Wojanek w powietrze, kurwa.
On chyba prowadzi do jakiegoś miejsca. O co może chodzić? Proszę nie, żeby to nie było coś strasznego. Wojanek o 3:00 w nocy, nie!
Nie mogę, kurwa, no nie mogę. Ej, to jest, kurwa. Ej, to jest... Ja pierdolę, że on... Nie, ja go szanuję za to, nie? Że on siedzi na tej kamerce, pokazuje tą mordę swoją i gada takie rzeczy, kurwa, nie?
Ja już się boję, co to może być. Dobra, idę za tymi wojankami. Mam nadzieję, że zaprowadzą mnie do jakiegoś miejsca i zdobędziemy odpowiedź na to pytanie. O, gdzie prowadzi wojanek straszny o 3:00 w nocy? No, ej, tam jest Nubek. Dobra, czekaj, idę do niego. Może to on je wszystkie zostawił. Nubek!
O!
Mówiłem ci, nie strasz o 3:00 w nocy, bo wszyscy się boją tej godziny.
Ja, ale ja właśnie nic nie lubiłem. Ja chciałem się zapytać, czy ty wydałeś nowe pojanki z czerwonymi oczami?
No co ty?
Zobacz na to. Jak to?
Co ty? Jeszcze mnie tak nie pokrycięła ta reszty.
Kto?
A.
A wiesz, co jest najgorsze? Że te pojanki prowadzą do żabki.
Nie, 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 nie.
Serio, ja się obawiam.
Powiedz, że to nie przejęło
Mają, kurwa, żabkę normalnie w Minecrafcie. Wow. Szacun. Oby się żabka nie przeistoczyła w złą żabę o 3:00 w nocy, kurwa.
w żabce wojanków. Nie, to
Ej, wyobraź sobie, że tam management żabki mówi, no słuchajcie, jaki macie pomysł na reklamę? Okej, dobra, wprowadzamy napój, wydamy piosenkę, następnie kolejnego dnia zrobimy filmik Nigdy nie słuchaj piosenki Pij Wojanka o 3:00 w nocy i zrobimy tak, że ten napój Wojanek się zmieni w złego ducha. I tam oni, dobry plan marketingowy, zajebiste. I zrobimy ogólnie żabkę w Minecrafcie, okej.
są normalne wojanki. Zobacz, wojanek, elo w żabce i tutaj.
No to zobacz do środka.
O nie, o, to są one. To są one, masa czerwonookich wojanków.
Ale one są malutkie bardzo.
Czemu one są takie małe? Nubek, może lepiej ich nie pij, Nubek. Ja je wyrzucę. Trzeba je spalić.
A ja bym się napił, spróbowałbym.
Nie! Nie, i trzymaj, napij się tego, zobacz. O, to jest dobry wojanek.
O! To są najlepsze pojanki.
Jedyny prawilny!
Niam, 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 niam.
Jedyny dobry! Nie idziemy Ptysiowi powiedzieć, że coś tutaj jest nie tak, może on je wszystkie zostawił.
Właśnie.
Ptycho, wstawaj!
Maślana kurczę blaska, gdzie ty jesteś?
3:00 w nocy, a Ptycha nie ma? Ej, czekaj, co to robi głowa Ptysia?
Ej, to jest po... Co to jest?
Czemu to jest głowa ptysia?
O-o.
Co jest
Ja pierdolę. Przyszedł zły wojanek o 3 w nocy i mu ściął głowę, kurwa.
grane?
Co tu się stało, kurczę?
Ej, kolejna głowa! Gdzie to prowadzi? To... Ptyś!
No siema, siema, kopię się właśnie, co wy tymi robicie, ty?
Debilu, wyłaź z wanny teraz!
Wyłaź z tej wanny, dlaczego masz głowę ptysia tutaj?
Ej, kurwa, mamy dopiero trzecią minutę 20 tego filmu. Jak oceniacie, kurwa, Wojana? Lepszy jest niż SmileSlow, czy... Ja.
A, bo się tak
Co to za pytanie, nie?
postawiłem, a czemu? Coś jest nie tak z nimi?
Co ty poduszki ptysia robisz ze swoją głową?
Nie, to są akurat głowa z mojej maskotki!
Dobra, maślana, czemu zepsułeś pojanki,
Maskotki!
O!
co? Czemu?
A ty masz dobre
Pierdolę. Wojan kontra SmileSlow to jakby, nie wiem, zapytać, kurwa, nie wiem. Albo dobra, nie powiem tego, bo mnie jeszcze pozwie.
Jak to zepsułem, to są najlepsze wojanki na świecie i proszę do nich nie podchodzić, to są moje!
wojanki. No to chodź lepiej zobaczyć, co jest na dworze, bo jak zobaczysz, to się chyba normalnie
Ale kiedyś był taki kanał, co robił takie historyczne bitwy i tam była bitwa, to w ogóle nie związane z tym, co teraz mówię. Była jakaś taka bitwa właśnie, historyczne bitwy i tam był na przykład Eminem kontra coś tam i było na przykład jeden z tych, ten, tam PiS kontra PO i jeszcze było chyba... Kurwa, nie powiem tego.
przewrócisz.
Co?
Zobacz to, ale ich tutaj jest i one mają czerwone oczy.
No co wojanki normalne, ale...
No, normalne, zobacz, jakie oczy.
Chwila, chwila, czemu one mają czerwone oczy?
No.
To ty nam powiedz lepiej, co zrobiłeś.
Ty tego nie zostawiłeś
Kurczę, bez kitu. Ej, sprawdzę, czy nadal jest dostępny na YouTubie ten historyczna bitwa Hitler kontra Stalin. Taki był kanał historyczny. Sprawdzę. Okej, nadal jest. Okej, dobra.
tutaj?
Nadal jest, nadal jest. Myślałem, że już tego nie ma.
Nie, nie, z ręką na sercu, ja nawet nic nie robiłem z tymi wojankami, przecież bym nie zrobił
No oby, bo
Ale
czegoś takiego
jeśli
kiedyś był taki, jest taki kanał właśnie, że oni robili takie bitwy historyczne.
je tutaj zostawiłeś,
im.
To masz bana.
Serio, serio.
to masz
Ja.
Serio.
Nie, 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 proszę, proszę, nie, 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 nie.
banana! Dobra, ale czekaj, one prowadzą w jakimś miejscu, patrz, one idą tam.
Serio, serio. Nie no, serio, serio, serio. Jest coś takiego.
To jest
I oni rapowali w ogóle, rapowali w ogóle.
jakiś ślad,
Jak można tego nie znać, to właśnie mówię o tym, no.
jakiś, nie wiem, złych wojanków
No Epic Rap Battles of History to się nazywało.
albo strasznych, co?
Złych prowadzących do jakiegoś strasznego miejsca. Pamiętajcie, że jest 3:00 w nocy.
Czekaj, czekaj, a co jeśli one prowadzą do szkoły?
Ej nie, one prowadzą do sceny.
Nie, nie, tylko nie do...
No normalnie do sceny prowadzi. Ej! Świnka Halinka.
To ona,
Świnka, kurwa, Halinka, nie? <laughs> Ja pierdolę. Dobra.
Ej, to jest mój teledysk.
to jest twój teledysk, to nie jest chyba wszystko w porządku, nie?
On prowadzi po prostu do mojego teledysku.
<laughs>
Patrz, to są normalne wojanki i jest normalna...
To prawda.
Ej, to nie jest normalna nazwa.
I co to?
Pip Tysianka. On.
On, pip, ty...
Ja pierdolę, zmienili tytuł, kurwa.
Dobra, mamy pojan, mamy go, mamy go. Ty debilu, co?
To nie ja.
Tysianka?
No i ptyś zostanie ścięty o głowę.
Ja nic o tym nie wiem, serio, to nie jest
Albo wrzucony do gułagu.
Moja wina, ja nic o tym nie
Może
Co ty z tego
wiem.
pij maślanka, co?
oblazasz? No właśnie.
Maślana.
Ale czekajcie, czekajcie, czekajcie.
A?
Ja nie mam z tym nic kompletnie wspólnego, więc proszę mnie nie oskarżać.
To czemu jest pij ptysianka, a nie na przykład nubanka?
No właśnie.
Bo ktoś chce mnie wrobić, a tak to by chciał wrobić nubka.
Nie, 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 to jest jakby on chciał to zrobić, jakby on nie miał soja z tobą, to bym nazwał pi onanka.
Jeszcze, maślana, ty sobie fity robisz z onem? Pogięło cię?
No nie, ja dobra, musimy to przesłuchać, ale ja wam obiecuję, ja nie mam...
Co słyszałeś?
Się napił, czekaj.
Ale bym się napił.
Wody ptysia.
Wody ptysia!
Wody
<laughs> Ja pierdolę. Największy koszmar Wojanka. Ktoś zrobił remix o tym, żeby pili wodę zamiast Wojanka. Fuck. Fuck.
ptysia!
Wiecie co? Ja
Pij wodę. Pij wodę.
ogólnie nic na ten temat nie wiem, ale w sumie nawet mi się to trochę podoba, ale...
Do samego ranka.
Ptysiawek!
Ty, o kurczę, tam ty jesteś!
Ale...
Ty!
Ja wam obiecuję...
Tłumacz się, ptyś, co ty robisz z on?
Osuście ty jeden!
Dobra, chłopaki.
Przecież go pokonaliśmy, a raczej on uciekł nam.
No.
Ale czy to oznacza, że ty z nim współpracujesz, a?
Wiecie co?
Właśnie, gadaj, maślana.
Nie! To w ogóle to nie oznacza, to oznacza, że ja przynajmniej...
Zobacz.
Dobra, puszczaj tego kurwa.
<clears throat> Puśćmy to jeszcze raz, bo może
No dobra.
Puszczaj ten numer do kurwy.
musimy uważnie to oglądać. Ja to nawet podgłośnię, bo to bardzo ważne teraz jest.
Ale bym się napił.
Wody ptysia.
Wody ptysia.
O!
A jak to pije? To był ptyś!
Widziałeś?
Co?
Zatrzymaj, zatrzymaj!
To był ptyś!
Tam się zmieniło na maślane. Widziałem to.
Patrz, przez sekundę, jak pije, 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 pije. Był tam! No, ty lamusie.
No ale
Ty.
Yo!
Widzisz?
Ja pierdolę, jak oni to kurwa na to wpadli, nie? Nie mam kurwa pojęcia, stary.
Chciał się napić.
patrz, ja mam normalnego, ja się go napiję, patrz.
Wszystko wiadomo.
Moi wrogowie.
Moi wrogowie.
Dobra, koniec.
Moi wrogowie.
Albo ja, albo maślana.
Ale
Wyprowadzam
Lista wrogów, kurwa, skreśleni, zabici, kurwa.
się.
ja też jestem skreślony, pa!
Ej, to prawda, też jesteś skreślony. Może
Czyli co?
A, no dobra.
on tutaj zapomniał cię nie skreślać. To jest taki debil. Zamiast się przypodawać bardziej, to on cię skreślił.
No właśnie, to jest jego wina i on jakby źle, znaczy on jest
Dobra, kurwa, dajcie spokój, no nie mogę tego oglądać. O co on tu gada na koniec?
Widzowie, zdecydujcie, napiszcie, co powinniśmy zrobić z maślaną. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej.
Dla mnie?
Nudy.
O kurwa, nie pierdol, reklama Wojanka od razu?
Nudy. Wow!
Wow, kurwa!
O!
Ła! Wojan? Co ty tu robisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic. Siemano, kolanowicowy
<laughs> Ja pierdolę. Ta reklama jest z telewizji? To jest kurwa crazy, nie? Ej, a jak to wygląda kurwa z prawami autorskimi, że oni na przykład robią reklamę i normalnie jakby jest Minecraft. W sensie, no w sumie mogą, nie udowodnią, że to Minecraft, bo są tekstury w sumie pozmieniane, ale no nie wiem, czy to nie jest na przykład przypałowe, kurwa? Że oni jakby używają to jakby Minecrafta do tego wszystkiego? Zaraz się Mojang odezwie i powie, o, Microsoft się odezwie, oj, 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 do pana Microsofta, proszę procencik, do pana Microsofta, za te wojanki, za reklamkę. Ciekawy jestem, jak to wygląda. No bo w sumie, no ciekawe, nie? Bo to tak jakby na przykład, nie wiem, telewizja sobie wzięła, zrobiła reklamę w Minecrafcie na przykład, nie? I wiesz, i wypuściła do telewizji na przykład, nie? Ciekawe. Ciekawy jestem.